Witam panie i panów bardzo serdecznie w naszej bibliotece i przedstawiam Agnieszkę Jarzębowską. Tak, kobietę o wielu talentach, uzdolnioną fotografkę, poetkę, fraszkopisarkę, nauczycielkę, pedagoga, matkę, żonę, nie powiem, że kochankę.
Rzeczywiście Agnieszka Jarzębowska jest niezwykle wszechstronna. Fotografuje, uczy, tłumaczy, ale przede wszystkim pisze. Wiele osób zna panią Agnieszkę dzięki świetnym fraszkom.
Wtedy, gdy jesteśmy młodzi, zegar szczęścia szybciej chodzi. Jest w naszych losach pewna niezmienność. Konsumujemy, co niesie codzienność.
Agnieszka Jarzębowska nie ogranicza się jednak do opisywania codzienności w krótkiej formie. Potrafi ze swadą opisywać podróże, które są jej wielką pasją.
Majówka. Odwiedziny. Jak dziecko wyjedzie na przykład na Erasmusa, na przykład do Rzymu, to oczywiście chce się je odwiedzić, a przy okazji pozwiedzać. No i całe szczęście, że są tanie loty, okazyjne ceny w hotelach klikniętych w odpowiednim momencie, wygodne, powiedzmy, buty, aparat przy oku i motywacja, plus przygotowanie internetowe. Sami nie dalibyśmy rady tyle i tak zwiedzić. Najpierw trzeba bilety kupić na metro, tygodniowe najlepiej. Niby można po angielsku powciskać guziki w maszynie sprzedającej, ale zanim się odszyfruje, to kolejka się zrobi, cyganie ustawią się z papierowymi kubeczkami na wrzuć monetę, pokaż portfel. <laughs> Bilety kupione z pomocą studenta z Erasmusa po włosku, szybko, skutecznie. Teraz trzeba do metra. Włóż bilet, nie zapomnij wyjąć, przypilnować, nie zgubić, nie pozaginać. Zapamiętaj, jak się nazywa twoja stacja i końcowa twojej linii. Zapamiętaj, że uscita to wyjście, prossima fermata to następna stacja, torba z przodu, dokumenty w hotelowym sejfie, przy sobie ksero, gotówki tylko tyle, ile trzeba na dane wyjście. Wiadomo, znane są przypadki i tak dalej. Mapka metra przestudiowana, dwie linie, nie ma strachu. Pierwszy dzień spacer, rekonesans, co można, gdzie i za ile. Oczy dookoła głowy. Tyle ruin, kolumn, starożytności, że sami wpasowujemy się jako starocie, nie mącąc tła.
Jednak Agnieszka Jarzębowska jest przede wszystkim poetką. Podczas spotkania w Bibliotece Miejskiej w Sieradzu czytała wiersze z najnowszego tomiku Układam siebie. Proste w formie, zmuszające do zastanowienia się nad sobą samym i jednocześnie otwierające czytelnika na piękno świata. Taka poezja, poezja w ogóle, wciąż jest ludziom potrzebna.
Potrzebna, no co prawda zawsze była niszowa, ale zawsze byli tacy ludzie, którym była potrzebna. I nawet tacy zwykli ludzie, którzy na co dzień Nie obcują z wielką poezją przez duże P.
Ale każda poezja, wydaje mi się, jej najważniejszą cechą jest to, żeby człowiek, który ją czyta, po prostu wiedział, o czym czyta. Twoje wiersze są takie, że właściwie każdy chyba może znaleźć coś o sobie w nich.
Na pewno tak, bo wszyscy przeżywamy te same emocje i to są takie teksty, które mówią prostym językiem i w zasadzie każdy jest w stanie te teksty zrozumieć, nie tylko garstka osób, które są erudytami i doskonale znają terminologię, odniesienia, mitologię wszelkie.
Sporo jest w nich o takich, nie wiem, rozstaniach, pożegnaniach, odchodzeniu, to jakiś rodzaj przygotowania, czy po prostu sposób na to, żeby oswoić to, że przemijamy.
Przemijanie zawsze było tematem literatury, poezji również i ja myślę, że ta moja także o tym jest.
Ten tomik jest najnowszy, ale czy jest najważniejszy? Czy wśród tych pięciu, które wydałaś, czy każdy jest na swój sposób ważny?
Ten jest ważny, dlatego że to jest taki przekrój od początku prawie mojego pisania do najnowszych tekstów. To układam siebie. Ja układam siebie z kawałeczków potłuczonego czasu, tak jak wszyscy.
By się o tym przekonać, warto sięgnąć po najnowszy tomik Agnieszki Jarzębowskiej Układam siebie.